Mamy też Dzień Kobiet. I z tej okazji chciałabym poruszyć, moim zdaniem, trudny do wdrożenia w praktyce, ale bardzo ważny dla nas, kobiet, temat odpoczynku i regeneracji. Porozmawiamy o tym, dlaczego tak często czujemy się winne, kiedy chcemy zadbać o siebie, no i jak możemy to zmienić, jak zmniejszyć to poczucie winy. Wiele kobiet boryka się z poczuciem winy, gdy chcą zatroszczyć się o siebie, a jednocześnie czują presję bycia idealną w każdej roli. Sama wielokrotnie odczuwam tę presję, mimo że zajmuję się ajurwedą i samorozwojem już tyle lat, to odczuwam tę presję, presję, którą wywieram sama na siebie. I tym dzisiaj chcę się z Tobą podzielić. Cześć, nazywam się Monika Kogut i witam Cię w podcaście Mama i Ajurweda o tym, jak dbać o zdrowie prosto i naturalnie. Poprzez ajurwedę, dietetykę i coaching wspieram kobiety, które nareszcie chcą zadbać o siebie, bo dbając o rodzinę, zapomniały o swoich potrzebach. Pracuję także z tymi, które chcą świadomie przygotować się do ciąży. Jeśli więc pragniesz wrócić do równowagi, poprawić swoje zdrowie, znów mieć energię, dobrze czuć się w swoim ciele i ze sobą, to trafiłaś w dobre miejsce. Serdecznie zapraszam. Porozmawiajmy najpierw o, o tej presji wywieranej na kobiety. Gdzieś przeczytałam takie zdanie, że od kobiety wymaga się, żeby pracowała tak, jakby nie miała dzieci, żeby dbała o dzieci i o rodzinę, tak jakby nie miała pracy i oczywiście, żeby dbała o siebie oraz wyglądała tak, jakby nie miała ani pracy, ani dzieci. No i <laughs> bardzo mnie to poruszyło, bo faktycznie nie wiem jak wy, ale ja tak mam, że często właśnie tego wymagam od siebie. A teraz pytanie, czy to jest w ogóle możliwe, żeby spełnić te wymagania? Często są takie oczekiwania, jest taka presja, by tak było. I kto tę presję na nas tak naprawdę wywiera? Dobrze mieć świadomość, że jest ona wielokierunkowa. Z jednej strony mamy presję wywieraną przez kulturę, przez media społecznościowe, bo to one utrwalają w nas ten obraz super kobiety, obraz, który jest nierealny i powiedzmy to wprost, krzywdzący.
W mediach społecznościowych często widzimy tylko to idealne życie. Piękne wnętrza, zadbane dzieci, udane kariery, finanse, perfekcyjny wygląd. Rzadko, zbyt rzadko pokazuje się trudy, zmęczenie, bałagan w domu, brak makijażu, ubieranie się w dresy, nieporządek, czyli takie normalne, proste życie, takie jakie mamy na co dzień w naszych domach. Kiedy ja się nad tym zastanowiłam, zastanowiłam nad sobą, to doszłam do wniosku, że nieświadomie porównuję się do tych nierealistycznych obrazów. Świadomie mogę sobie powtarzać, że tak, że wiadomo, to są social media, e, takie nierealne życie, ale podświadomie te obrazy oddziałują na mnie. A to powoduje, że często czuję się gorsza, niewystarczająca, nieogarnięta i nieogarniająca. Ta super kobieta w social mediach, ona nie odpoczywa, nie ma gorszych dni, zawsze daje z siebie sto procent i to jest ogromna presja, która prowadzi do frustracji. A przecież rzeczywistość jest inna i każda kobieta, każdy człowiek potrzebuje wsparcia, odpoczynku i przestrzeni dla siebie. Jest też presja, którą wywieramy same na siebie. Ja bym to nazwała taką autopresją. U mnie wyglądało to tak, że dopóki nie poznałam ajurwedy i swojej doszy, nie do końca wiedziałam, jak funkcjonuje na poziomie fizycznym i mentalnym, umysłowym. Jakie są moje mocne strony, jakie są słabe strony, zarówno mojego zdrowia, mojego ciała, jak i właśnie umysłowości, czyli gdzie te moje myśli mnie ukierunkowują, w jakim, w jaką stronę. Ale dzięki ajurwedzie lepiej zrozumiałam siebie. Dowiedziałam się, że mam w sobie dużo energii pita, doszy pita. To jest ta energia odpowiedzialna za zadaniowość, osiąganie celów, za ambicje. I to brzmi dobrze, brzmi dobrze, ale gdy ma się jej zbyt dużo, a my Polki często mamy dużo doszy pita, pojawia się skłonność do stawiania sobie zbyt ambitnych celów, przeciążania się zadaniami, brania zbyt dużo na siebie i wywierania presji. Poza tym dobrze mieć świadomość, że dosza pita nie umie odpoczywać.
Nie lubi odpoczywać, lepiej czuje się w działaniu. Odpoczywa, ale jednocześnie coś robi. Kopie ogródek, biega maratony, szydełkuje, czyta. Takie leżenie i nic nie robienie to dla niej marnowanie czasu. Dosza Pitta potrafi dokończyć zadanie siłą umysłu. To znaczy, że nawet gdy ciało jest zmęczone, to głowa mówi: odpoczniesz, gdy skończysz listę zadań. Posprzątasz, wyślesz ostatniego maila, dokończysz projekt, wystawisz faktury, zapłacisz faktury, cokolwiek. Odpoczniesz, jak skończysz swoją listę zadań. Niestety te listy są zawsze za długie u Pitty. Ona ma zawsze więcej celów, niż jest w stanie je osiągnąć w danym dniu. To jest w takim dużym skrócie, ale chcę Ci pokazać, że poznanie swojej doszy daje ulgę. Daje ulgę i akceptację siebie, że taka już jestem z natury. I tu nie chodzi teraz o to, żeby nic z tym nie robić, ale chodzi o to, że ta wiedza jednocześnie pozwala nad tym pracować, by nie przesadzać, by nie przeginać, by nie wyprowadzać Twojej doszy z równowagi. I po to, żebyś wiedziała, miała instrukcję obsługi samej siebie, jak masz zadbać o siebie z taką doszą, jaka u ciebie dominuje. Jest też presja społeczna. Presja społeczna połączona z przekonaniami, przekonaniami często wyniesionymi z domu, ze szkoły, z otoczenia. I to jest praca u podstaw, ponieważ przekonania bardzo często są nieuświadomione. Wiele z nas ma problem z odpoczynkiem, bo od dzieciństwa uczono nas, że najważniejsze jest dbanie o innych. Druga sprawa. W kulturze produktywności odpoczynek uważany jest po prostu za marnowanie czasu, czyli właśnie tutaj widać tą dominację doszy Pitta. Odpoczynek jest uważany za lenistwo i rzadko mówi się o tym, że jest częścią dbania o zdrowie. Codzienne odpoczywanie. I mówiąc też o presji społecznej, mamy często boją się oceny. Co powiedzą inni, jak coś zrobię dla siebie, co powiedzą inni, jak zostawię dziecko mężowi, co powiedzą inni, jeśli zatrudnię panią do sprzątania. Jest obawa przed oceną, właśnie ze względu na to, że kobieta powinna być super kobietą ogarniającą wszystko.
Natomiast ja dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że ajurweda stoi totalnie w kontrze do tego. I teraz ta część ajurwedyjska. Co mówi ajurweda o odpoczynku? Odpoczynek to jest podstawa kobiecego zdrowia, kobiecego zdrowia. Dlaczego? Zacznijmy od tej fundamentalnej kwestii hormonów. Zestresowana kobieta, zmęczona kobieta to kobieta, która ma podwyższony poziom hormonu stresu. Kortyzol zaburza nam równowagę hormonalną. Gdzieś przeczytałam takie zdanie, że bardzo obrazujące to, co robi kortyzol w naszym ciele, że kortyzol jest jak kiepski muzyk w orkiestrze, że kortyzol burzy pracę całego układu hormonalnego, jeśli jest go za dużo. Dla ajurwedy, która z jednej strony jest oczywiście medycyną leczniczą, ale przede wszystkim jest medycyną profilaktyczną, to odpoczynek jest naturalnym elementem rytmu dnia. Jest jednym z tych rytuałów dbania o swoje zdrowie codziennie. I w ajurwedzie ten czas na odpoczynek, na relaks, na spędzanie czasu z rodziną, na wyciszanie się, też na takie przygotowywanie się do snu, do snu, który ma nas regenerować, to jest czas między osiemnastą a dwudziestą drugą. I warto, w szczególności kiedy zbliża się ta godzina dwudziesta druga, przestać scrollować, przestać pracować, wysyłać maile, siedzieć na telefonie czy prasować, tak? To jest czas na relaks i na spędzanie go z rodziną. Dla ajurwedy nie ma dyskusji. Odpoczynek jest fundamentem naszego kobiecego zdrowia i powinien być wprowadzony w nasz rytm dnia codziennie. Tak jak mycie zębów, jedzenie obiadu yy, i praca. Więc teraz idziemy poziom wyżej. Jak odpoczywać bez wyrzutów sumienia? Bo łatwo się mówi odpocznij, natomiast doskonale wiem i Cię rozumiem, tym bardziej jeżeli masz doszę pita w sobie i czujesz to, o czym mówiłam, o tej zadaniowości, celach, długiej listy zadań, to tym bardziej będziesz mieć problem, masz problem z odpoczywaniem bez wyrzutów sumienia. Moim rozwiązaniem na to, żeby z jednej strony odpoczywać, regenerować się, dbać o siebie bez wyrzutów sumienia, a z drugiej strony nie dowalać sobie do listy zadań kolejnego zadania pod tytułem odpoczywam, to moja propozycja i to, jak ja to robię najczęściej, to maleńkie rytuały. Takie, które możesz wpleść, taki naturalny cykl dnia, w międzyczasie pomiędzy jednym zadaniem a drugim, które wykonujesz. Bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś zastanowiła się, co z moich propozycji możesz wpleść w swój rytm dnia. To może być na przykład dziesięć głębokich oddechów, które zajmą Ci trzydzieści sekund, jedną minutę. dziesięć głębokich oddechów, na przykład zaraz po przebudzeniu, zanim wstaniesz z łóżka, albo w przerwie w pracy, jak idziesz robić herbatę, kawę i stoisz przy tym czajniku i czekasz na wodę, to możesz zrobić taką przerwę dziesięć głębokich oddechów, które bardzo fajnie Cię pobudzą i dotlenią. Możesz oddychać, zrobić takich dziesięć głębokich oddechów, czekając w kolejce w sklepie albo stojąc w korku w samochodzie. Jest to banalne, tak? I nie zajmuje Ci w ogóle czasu, który musisz specjalnie wyodrębnić na to, żeby zacząć oddychać. Kolejny przykład. pięć minut w ciszy. Nie musisz specjalnie medytować. Możesz po prostu usiąść z herbatą, z jakimś naparem w ręce, popatrzeć w niebo. Co najważniejsze, nie scrollujesz, nie przeglądasz telefonu, nie patrzysz w ekran, tylko patrzysz za okno, patrzysz na naturę, na niebo, na drzewa. Ważne, żeby to było w ciszy i bez scrollowania. Kolejny przykład dbania o siebie to jest prysznic albo kąpiel z olejkami eterycznymi. Każda z nas jest w tej łazience, pielęgnujemy się, więc dobrze jest tą kąpiel wykorzystać też jako sposób na wyciszenie się, pobycie samej ze sobą, a olejki eteryczne, takie jakie najbardziej lubisz, czy to lawenda, melisa, może coś cytrusowego, może jakieś bardziej drzewne aromaty, one też wspomogą, tak, ten relaks, więc bardzo, bardzo Ci to polecam. Automasaż stóp. Automasaż stóp przed snem, e, najlepiej olejem sezamowym. Ja mam zawsze taką małą buteleczkę e, oleju sezamowego przy łóżku, na nocnym stoliku. I jak już kładę się do łóżka, to zawsze w sobie wsmarowuję taki olej w stopy. Raz, że bardzo relaksuje, uziemia, rozgrzewa, szczególnie teraz jeszcze, kiedy są chłodne wieczory. I wielokrotnie też o tym mówiłam, że olej sezamowy jest terapeutyczny, bardzo wycisza naszą doszę wata i jest bardzo wskazany, w szczególności jeżeli masz problemy ze snem, wybudzasz się w nocy, ten sen jest taki niespokojny.
No i coś, co też pewnie wiesz, ale tak dla przypomnienia, że zamiast przewijania social mediów wieczorem, możesz po prostu posiedzieć pięć minut w medytacji albo po prostu w ciszy, z zamkniętymi oczami. Możesz zamiast medytacji na przykład zrobić praktykę wdzięczności, podziękować sobie za pięć, siedem, dziesięć rzeczy, za które jesteś wdzięczna tego mijającego dnia. Więc to są takie naprawdę mikrorytuały, które nie wymagają od ciebie wykrajania z tego tortu czasu kolejnego skrawka, tylko robisz to przemycając to w ciągu, w ciągu dnia. Bardzo Cię do tego zachęcam, bo to są drobne rzeczy, a robią robotę, po prostu pomagają. I teraz wisienka na torcie, moja droga. Dla motywacji chcę Ci powiedzieć o czymś, co ja sobie też cały czas powtarzam, cały czas nad tym pracuję, więc to nie jest praca jednorazowa, to jest praca, którą my wykonujemy cały czas. Ale ja sobie powtarzam i chciałabym to powiedzieć Tobie, że po pierwsze, odpoczynek to nie jest egoizm albo lenistwo. Odpoczynek to jest inwestycja. Inwestycja w siebie, w swoje zdrowie, ale też inwestycja w Twoją rodzinę, w Twoich bliskich. Ja wiem o tym, że jeśli dbam o siebie, to też jestem w stanie lepiej zadbać o swoją rodzinę, bo mam więcej energii, więcej radości życia. Mój mąż i moje dziecko patrzą wtedy na uśmiechniętą żonę i mamę, a nie zmęczoną, yy, zmierzłą, przeciążoną kobietę. I mam wtedy po prostu więcej energii i chęci, tak? Lubię porównywać odpoczynek do y, lotu samolotem. Kiedy zakładasz maskę tlenową w samolocie, to zawsze zakładasz maskę najpierw sobie, a potem innym, dziecku albo innej osobie, która tego potrzebuje. Bo jeżeli ty nie będziesz w stanie zadbać o siebie, nie będzie, będziesz miała energii, to jak masz zadbać o innych, słabszych, młodszych, mniejszych, czyli swoje dzieci? Często sobie też powtarzam, że odpoczynek nie oznacza, że ja zaniedbuję swoje dzieci albo dom. Właśnie odpoczynek jest mi potrzebny, żeby zadbać o własne zasoby, własną energię i własne zdrowie, żeby cieszyć się tą rodziną, cieszyć się tym domem i żeby moja rodzina cieszyła się z mojej osoby zdrowej, tak? Odpoczynek to jest ładowanie baterii.
Smartfona ładujesz regularnie, tak? I tak samo jest z Twoją energią. Nie masz możliwości naładować swojej baterii jednorazowo, na przykład na dwutygodniowym urlopie raz, dwa razy do roku, tylko musisz ładować się, czyli odpoczywać codziennie, regularnie. Dlatego Ajurweda mówi o tym, że odpoczynek jest stałym elementem rytmu dnia codziennie. Nie da się naodpoczywać na zapas, tak? Musimy dbać o siebie codziennie. I zamiast myśleć, że jesteś egoistką albo że jesteś leniwa, bo odpoczywasz, to powiedz sobie na przykład: daję sobie to, czego potrzebuję, aby być lepszą mamą, lepszą partnerką, lepszą kobietą, bo wtedy też po prostu dajesz więcej od siebie, tak? I jest to jakościowo lepsze. I coś na koniec, co na mnie mocno działa. Pomyśl o tym, czego uczysz swoje dzieci, w szczególności jeśli masz córki. Jeśli one widzą, że dbasz o siebie, to same w przyszłości też będą bardziej troszczyć się o swoje potrzeby i o swoje zdrowie. Ten odpoczynek, takie self-care, one wyniosą z domu. Tu biorą dobry przykład, tu się inspirują. Więc pomyśl o tym, że dbając o siebie inspirujesz swoje dzieci i uczysz je tego w praktyce. Na zakończenie proszę, zastanów się, jak dziś możesz dać sobie choć chwilę na odpoczynek, na, na regenerację. Pamiętaj, że odpoczynek to nie jest luksus, to jest fundament zdrowia, fundament Twojej równowagi i możesz i powinnaś zadbać o siebie bez poczucia winy. Natomiast jeśli masz z tym problem, to tak na koniec pomyśl, co powiedziałabyś przyjaciółce albo swojej córce, która jest w podobnej sytuacji. Założę się, że na pewno zachęcałabyś ją do odpoczynku i tak samo ja teraz zachęcam Cię do odpoczynku. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, proszę daj znać, co sądzisz o odpoczynku, odpoczynku kobiet, jak Ty odpoczywasz, czy faktycznie my jako kobiety mamy z tym problem. Bardzo jestem ciekawa Twojego zdania. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji podcastu i śledzenia kolejnych odcinków. Do usłyszenia. A jeśli czujesz, że chcesz więcej, chcesz nareszcie zadbać o siebie i o swoje zdrowie, to zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka monika kogut kropka p l, gdzie możesz bezpłatnie pobrać mini warsztat. Cztery proste praktyki ajurwedyjskie, które poprawią Twoje trawienie i dodadzą energii. To cztery dni i cztery e-maile ze wskazówkami, jak dbać o siebie prosto i praktycznie, czyli to, co zapracowana mama, kobieta nie mająca czasu potrzebuje najbardziej. Gorąco polecam. Podcast powstał w ramach projektu Centrum Poradnictwa Ekologicznego i Prozdrowotnego, sfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.